Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule oraz po miniaturce, nie będzie granej topeczki. Dzisiaj dla odmiany postanowiłem, że nagram jakiś odcinek na niższym B R-ze, no bo dużo ludzi pyta. W sumie sam byłem ciekaw, jak sobie poradzę, jak wyglądają tutaj drużynki, jak wyglądają tutaj mecze. Czy te mecze są szybkie, czy drużynki się szybko łamią. Za chwilę się przekonamy. Będę grał sobie tutaj tylko panterami. No i cóż, zaczynamy. Mapka Berlin. Przez ostatnie dwa dni zagrałem ją dosłownie ze trzy razy. Nie wiem, absolutnie nie znam tutaj żadnych przestrzałów, nie wiem, jak co się gra. Pamiętam tylko, że często właśnie grałem sobie od strony zachodniej, więc pomyślałem, że i tym razem sobie przyjadę. Widzieliśmy na samym początku, przeciwnik przejechał mi przez mój słaby refleks oraz słaby obrót armaty, no ale tym razem gość wychyla bokiem, strzał w środek, elegancko. Pociski przeciwpancerne burzące oczywiście robią rozpierdziel w środku pojazdu. No i cóż, pomysł jest taki, żeby oczywiście oflankować oponentów i dopchnąć ich do respa. Jak za chwilę zobaczycie, nie będzie to nawet szczególnie trudne. Nikt tutaj nie przyjechał, oprócz tamtego kolesia. Mamy na horyzoncie jakiś czołg. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. Nawet się mnie nie pytajcie, jedzie szybko, więc raczej jakiś light. Type sześćdziesiąt jeden, japoński. Chyba japoński. No i dobra. Dojeżdżamy do pierwszego przystanku, że tak powiem. Jak widzimy, koledzy sobie tutaj elegancko poradzili. Tak więc nie ma sensu się tu zatrzymywać. Zjeżdżamy sobie do dołu. Rozglądamy się chwilę, co mamy przed sobą. No i tak. Pierwszy lajcik już spacyfikowany. Widzieliśmy obok jakiegoś Isa prawdopodobnie, ale że gość się schował, no to na razie strzelam do czegoś innego. Niestety, tylko jeden członek załogi poniósł zgon. No i widzę, że tutaj świeci się jakiś marker. Tak więc na spokojnie strzał w tył wieży, właściwie to w bok wieży. T dwadzieścia sześć już wysłany do respa. Oczywiście staram się tutaj zbytnio yy, nie wychylić, żeby nie oberwać z respa. Jakby co, to nie mam pojęcia, co mój kolega w B F-ie zrobił. Najpierw skamował wrak, potem zrzucił na niego bombę, a potem się rozbił. No cóż. Happens. Mamy tego Isa. Strzał oczywiście po zamku działa. Rzucam sobie dym. No i jadę do przodu.
Kolejny strzał, kolejna gąsienica. Rzucam oczywiście dym, żeby utrudnić przeciwnikowi strzał. Ja wiedziałem, gdzie on stoi, więc łatwy frag. Tutaj też miałem chwilę zaćmienia, bo przyznaję szczerze, że nie spojrzałem na minimapę i myślałem, że słyszę swojego kolegę. No ale ten silnik to ch- chyba troszeczkę za blisko względem tego, co jest na minimapie. No i jak widzicie, M cztery A dwa nawet nie był, nie był świadomy, że już jest objeżdżany. No i cóż, cała mapa opanowana. No nie ma innego kierunku ataku jak dopychanie respa. Siódmy kill B T R. Również pada naszą ofiarą. Pamiętam, że Panterka była zawsze fajnym czołgiem mobilnym. To działko jest spoko, bo ono dosyć szybko ładuje jak na tym B R-ze, o ile dobrze pamiętam, jeżeli nie, to poprawcie mnie. Ale w porównaniu do tych działek z Tygrysów, z Isów, jakichś T trzydzieści cztery, no to możecie zdecydowanie oddać przynajmniej dwa strzały, kiedy przeciwnik strzela tylko raz. Tutaj chciałem złapać tą T trzydzieści cztery, aż mi wyjedzie bokiem, ale niestety mój kolega był szybszy. Strzelam do tej pelotki. Ponownie tylko dwóch członków załogi ginie, ale tym razem strzał w drugą stronę wieżyczki. No i kolejny oponent wysłany na resp. Tutaj niestety zbyt późno zauważyłem tego Amerykańca. No i po drugie troszeczkę pechowy strzał, moim zdaniem. No ale cóż, takie też się zdarzają. Kolega dobija, więc jest wszystko ok. Tutaj ponownie jakiś ruski pelociarz. Niestety obrywam od izraelskiego M pięćdziesiąt jeden. No i niestety strzał w bok od Isa pierwszego. Odsyła mnie do hangaru. Przechodzimy od razu do kolejnej bitwy, ponieważ przeciwnicy elegancko się wysypali, więc nie było sensu się respić ponownie. I tak bym nic nie dojechał zniszczyć. Mapka znana z topeczki, więc wiem, co się tutaj będzie działo. Wiem, czego się mogę spodziewać. Oczywiście mapki e, te top tierowe niezbyt często mi się trafiały, jak grałem sobie tą Panterą. No ale jak już się trafiły, no to jakieś tam powiedzmy lepsze wyniki wyciągałem. Jak widzimy, punkt C został opanowany, nasza drużynka w całości gra na punkcie C.
I na chwilę obecną niestety nie mamy tego punktu opanowanego, ale na razie nie ma najmniejszego problemu. Początek pomyślałem, że poczekam sobie przy tych skałkach i ewentualnie gdyby oponenci próbowali spuszować nas do respa albo porobiliby naszych kolegów, no to mógłbym sobie na spokojnie ich wyłapywać. Nalot, jak widzimy, skasował dwie M osiemnaście, więc początek bitewki już jest fajny. Tutaj oczywiście sprawdzamy sobie, czy po lewej stronie, tam dalej, nie będzie żadnego przeciwnika między skałkami. No i jak widzimy, gość jest. Widzimy, że się chowa, więc postanowiłem, że wykorzystam okazję i dojadę do punktu C. Tutaj niestety wychylił mi jakiś Sherman, ale całkiem sprawny strzał po wieży. Obezwładnia go przynajmniej na chwilę. T trzydzieści cztery puszujące kolegę elegancko bokiem, bez szans. No i cóż, wjeżdżamy sobie na punkt C. Jeszcze w międzyczasie mamy kolejnego Ruska w P T siedemdziesiąt sześć. No i tym razem już możemy sobie na spokojnie kapa robić. Tutaj też możemy sobie zająć punkt, bo mamy fajną osłonę ze skałki. Na spokojnie sobie możemy wychylać. Niestety, zdecydowanie muszę wam powiedzieć, że to doświadczenie na niskim berze nie było dla mnie zbyt przyjemne. No jak widzicie, nawet po tym strzale poprzednim. No nie jestem zbytnio przyzwyczajony do tego, jak te pociski latają, jak lecą szybko, jak opadają, więc tego typu słabe strzały, no nie ukrywam, siadały mi dosyć często. Ponownie jakiś low-tierowy pelociarz próbował mi porobić lufę, ale niestety nic z tego. Sprawdzamy sobie oczywiście z trzeciej osoby, co tam mamy. Widzimy kolejnego oponenta dojeżdżającego do C. Tutaj chciałem poczekać chwilę, żeby gość mi pokazał bardziej prawą stronę swojego czołgu, ale jak widzicie, niestety tylko po gąsienicy. No i cóż, nie za bardzo mogę teraz wyjechać, no bo gość prawdopodobnie będzie czekał. No więc cóż, markuję go sobie na żółto, rzucam mu nalot na główkę. Ewentualnie można było tutaj też go markować i wychylić się, rzucając sobie granat dymny. Tutaj ponownie widziałem z trzeciej osoby, że jedzie kolejny czołg, więc niestety ponownie uderzamy po gąsce. Kolejny oponent. Niestety znów pechowy strzał. Zaczerwieniła mu się ta załoga, a nie popadała. Tutaj wydaje mi się, że trochę więcej pecha było niż z kiliszu. No i cóż, widzimy po lewej stronie kolejny oponent na skałkach. Skasowany.
Tutaj nie byłem pewien, z której strony obrywam, bo przyznaję szczerze, że jeszcze nie kojarzę, jak wyglądają e, wszystkie budynki na tej mapie po zmianach. Jest troszeczkę bardziej e, wszystko osłonięte, ten punkt jest bardziej osłonięty, co moim zdaniem jest jednak na plus, gdyż e, no, rzadziej możecie obrywać z punktu B. A to wydaje mi się, że było dosyć częste na tej starej wersji. Tutaj postanowiłem sobie, że skoro oponenci mniej więcej widzą z przodu, gdzie jestem, to rzucę sobie dym, no i spróbuję zaatakować z innego kąta. Niestety muszę od razu wspomnieć, że to nie była najbardziej szczęśliwa decyzja. A to dlatego, że myślałem, że ci goście na skałkach przede mną są wyczyszczeni, ale słyszeliście nawet przed chwilą wystrzał. No i niestety, ale dam się tutaj zaskoczyć. Oczywiście rozglądam się z trzeciej osoby. Widzimy dwóch gości. Jeden przejeżdżał z lewej. Tutaj chciałem szukać tego typka z prawej, który do mnie wcześniej strzelał. No i cóż, tutaj trochę mój błąd, powinienem już strzelać mu w bok wcześniej. Tak to zastanawiałem się zbyt długo, przez co gość na skałkach na spokojnie mógł mi wyjechać. Tutaj oczywiście desperacka próba zasmokowania się. I druga rzecz, pamiętajcie, panterka potrafi troszeczkę przyjąć, ale tylko wtedy, jeżeli będziecie się bujać lewo-prawo. Jeżeli stanęlibyśmy w tej sytuacji, nawet przodem do tego typa, no to gwarantuję wam, żeby mnie na spokojnie poprzebijał. A tak, bujając wieżą i kadłubem na lewo i na prawo, zdecydowanie zmniejszacie przeciwnikom szansę na przebicie was. Potestujcie sobie nawet na topce, jak wychylacie się, strzelacie, próbujcie obracać wieżę na bok. Zdecydowanie poprawiacie sobie pancerz efektywny swojego czołgu. No i cóż, wróciłem sobie na punkt, żeby szybciej się naprawić, uzupełnić oczywiście załogę jednocześnie. Rzucam granaty dymne, no bo jak widzicie, lecą one dosyć do przodu, dosyć mocno do przodu, przez co nie oślepiacie siebie, a możecie sobie na spokojnie odciąć yy, widok przeciwnikom, nie? No i na spokojnie nasłuchujemy, co się będzie działo. Trochę pechowy strzał, nie ukrywam. No ale drugi już załatwia sprawę. Ponownie chciałem podjechać sobie do mojej wnęki, w której grałem przed chwilą. Tutaj nie mam pojęcia, w co trafiłem. Prawdopodobnie ponownie źle pocelowany i niestety. Ale nie byłem świadomy, że tutaj już jest przeciwnik. No i cóż.
Bez szans. Z racji tego, że do nuka brakuje naprawdę bardzo niewiele, to postanowiłem, że po prostu przyjadę sobie na punkt A. Skapuję go i spróbuję oddać jakiś strzał. Oczywiście rozglądam się prawo-lewo. Widzimy, przeciwnik zza skałki oddaje strzały, jakaś pelota. Można sobie na spokojnie rzucić nalot. Na spokojnie sobie dokapuję. No i tak naprawdę będziemy mieli elegancko nabitego niuczka. Bitwa nie jakaś specjalna, oponenci moim zdaniem szybko się tutaj wysypali. Moja drużynka nie nabiła jakoś tam zbyt wiele fragów, a bitwa skończyła się dosyć szybko. Niestety takie też się tutaj trafiają. Ale mam wrażenie, że zdecydowanie rzadziej. Jednak te bitwy, w których ja brałem udział, no to były zdecydowanie dłuższe niż na topce. Niuczek dobity, oczywiście nie ma opcji, że dolecimy. No ale udało się. Kolejna bitewka. Ponownie na mapie, na której nie mam absolutnie pojęcia, co się dzieje. Tak więc w myśl, w myśl moich taktyk, które już znacie, no chyba najlepszym sposobem do atakowania będzie oflankowanie przeciwników i pomyślałem, że zrobię to grając sobie na linii jeden. Widzimy, że mamy przeciwnika wyspotowanego, który puszuje do przodu. Mamy przewagę wysokości, więc strzał w górną płytę będzie tutaj jak najbardziej poprawny. No jak widzimy, oponent odesłany na respa. Tutaj zalecam sobie oczywiście zawsze puszczać naloty dosyć wcześnie, mimo tego, że będziecie mieli duży celownik, no to nawet jak przeciwnicy wyjadą z kapa czy coś, to często się będzie trafiało, że będziecie robić jakieś fragi. Zwłaszcza na tych B R-ach, gdzie dużo czołgów lekkich, jakichś open topów, no to one od tego łatwo giną, nawet jeżeli pocisk nie trafi ich bezpośrednio. No i cóż, postanowiłem, że nie będę tutaj zbytnio kampił. Trzeba dociskać oponentów, zaciskać im pętlę na szyi. Ta skałka będzie moim zdaniem idealna. Tutaj po prawej stronie słychać jakiś silnik. Oczywiście nie mam pojęcia, co to jest, ponieważ nie gram tego B R-u. Chyba M osiemnaście, niestety strasznie zły strzał z mojej strony. Ale panterka ma dobre przeładowanie. Gość się chyba nie spodziewał. No i tym razem Nie ma już co z gościa zbierać. No spokojnie się tutaj rozglądam. Tutaj nie byłem świadomy, że już jestem praktycznie na ich respie. Niestety bieg wsteczny w Panterze. No to jest niestety technologia ruska z T siedemdziesiąt dwa. Absolutnie nie da się tym cofać. Więc trzeba uważać. Tutaj elegancko. Musiałem się zastanowić, czy to na pewno jest przeciwnik, no bo nie ukrywam. Nie jestem przyzwyczajony do tych kształtów. Ale jak widzimy, jak najbardziej. Był tam oponent, nawet okrzakowany. No i cóż. Cofamy się troszeczkę, żeby nie oberwać od nalotu. Możemy się chwilę rozejrzeć po okolicy. Tam myślałem, że jest jakiś przeciwnik, ale niestety, niestety nie. No i cóż, plan jest teraz prosty. No albo jedziemy na punkt C, albo dociskamy już bardzo mocno oponentów do respa. Widzimy przeciwnika, kolejny M osiemnaście. Elegancki strzał w bok. Jak mówię, na tym etapie bitwy no nie byłem jeszcze przekonany, żeby pchać do tego respa. Bo tak jak wiecie z filmików, zawsze powtarzam, żeby jednak nie pchać się na chama. Tutaj zwróćcie uwagę, jak śmiesznie ten granat poleciał. On już uderzył w ziemię dobre siedem sekund temu i jeszcze nie wybuchł. Nie wiem, o co chodzi, ale dosyć często mi się to zdarzało na tych czołgach. Dajcie znać, może to jest jakiś nowy bug. No i cóż, z racji tego, że koledzy kapują już punkt C, punkt B jest tam już okrążony przez naszych, więc nie ma sensu, żebym się tam też pchał. Tutaj oczywiście też nie miałem pojęcia, jak głęboko jest czerwona strefa i respik. Niestety nie zdążyłem strzelić po silniku tego T trzydzieści cztery. Oczywiście chwila do namysłu, bo tak jak wspomniałem, no absolutnie nie mam pojęcia, gdzie mogą stać przeciwnicy. Nie grałem tej mapy przynajmniej z półtorej roku. No i cóż. Uznałem, że sprawdzimy sobie, co się dzieje na tym respie, z racji tego, że nie widać żadnego przeciwnika i wroga drużynka powoli już się tutaj sypie. No to trzeba działać, nie będziemy stać w miejscu. Oczywiście przejeżdżając sobie obok respa, sprawdzamy sobie delikatnie, czy coś się nam nie pojawi.
Chyba nie muszę wspominać, że to zagranie jest dosyć ryzykowne i powiedziałbym, że nawet graniczące z głupim. Ale z racji tego, że czułem się dosyć pewnie już po tych kilku gierkach, no i te drużynki no, są takiej klasy jak na topce, albo jeszcze gorsze, no to uznałem, że mogę sobie bezkarnie przez respa przejechać. Z racji tego, że na lewym respie nikogo nie było, punkt B cały czas nie jest odbity przez naszych kolegów, więc uznałem, że prawdopodobnie coś tam się, coś tam się czai. No i chyba trzeba byłoby zainterweniować. Po lewej stronie B T R schowany w dołku. Niestety nie zdążyłem się nawet zorientować, że gość tam jest. Za to zorientowałem się, że coś jest na drodze. Tutaj strzał jeden z bardziej fartownych, ponieważ jak widzicie z celownika pierwszoosobowego nawet tego gościa nie było widać. Tak więc nie pytajcie się mnie, jak ten strzał przyleciał, nie mam pojęcia. Tutaj słyszę za plecami jakiś ruski silnik, więc przed pojechaniem dalej rzucam sobie dym, żeby odciąć się od tego typa, gdyby ewentualnie wpadło mu do głowy to, żeby wyjechać mi na plecy. No to przynajmniej mu tym utrudnię. Dobijamy naszego kolegę bez lufy. No i jedziemy jeszcze dalej. I ponownie. Granat dymny, tak żeby nie oberwać w plecy. Ponownie jesteśmy na respie przeciwników. Jak widzicie, połowa wrogiej drużyny już nie istnieje. No cóż, takie bitwy też się często zdarzają. Spoko w Panterze jest to, że granaty dymne są wyrzucane do przodu, przez co nie oślepiacie sami siebie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ponownie poleciał jakiś niewypał. No i na tym etapie słyszę przeciwnika za tą górką. No i oczywiście, pierwsze co, no to poczekam na niego, żeby on wychylił. Jak nie będzie zainteresowany tego typu zagraniem, no to wtedy ja przejmę inicjatywę. Gość chyba wie, o co chodzi. Jednak ma minimapkę odpaloną i nie chce spuszować.
Ale z racji tego, że jest to M sto dziewięć, no to gość nawet nie widział mojej wieży, kiedy ja jego widziałem już bezproblemowo. Czas się ewakuować, widzimy, że punkt C jest podejmowany przez przeciwników, więc to najlepsza okazja, żeby wrócić tam i rozprawić się z tym, co się pojawiło na dolnym respie. Ponownie używamy sobie granatów dymnych, tak żeby jakoś przypadkowo nie oberwać w plecy. dwa S jeden z C wykasowana, więc czysto teoretycznie możemy sobie na spokojnie wjechać na punkt, pamiętając o tym, że po prawej stronie, kiedy tutaj przejeżdżaliśmy w pierwszą stronę, słychać było na górce ruski silnik. No i jak zwróciliście teraz uwagę, ponownie coś tam słychać, coś tam parkocze. Tak więc znowu granat dymny. No i jedziemy do przodu. Można się oczywiście rozejrzeć, czy przypadkiem gość nie popełni jakiegoś błędu i nie wychyli zbyt mocno. Ale w międzyczasie słyszymy kolejny ruski silnik za naszymi plecami. Niestety zapomniałem, że Pantera nie może opuścić za silnikiem. Niestety, giga zły strzał z mojej strony. Nie poszło to w dolną płytę tak jak chciałem. Oczywiście granat dymny troszeczkę utrudnia przeciwnikowi, ale tym razem wydawało mi się, że strzeliłem lepiej, że w tą prawą stronę kadłuba to przejdzie bez problemu. No niestety nie. Oczywiście panterka nie jest zbyt jakaś szczególnie zwinna i obrót wieży nie jest za szczególnie szybki, ani obrót kadłuba nie jest zbyt szybki. Tak więc jakieś tam manewrowanie przy bunkrach, przy kamieniach no nie należy do najłatwiejszych. Niestety nie ubiłem gościowi silnika, a taki był mój plan pierwotny. No ale jakoś go tutaj za tą skałką spróbuję ograć. Słyszę kolejny silnik, jest to kolejny Paladin. Nie mam pojęcia, jak to gościa wygrać. Nie pytajcie się mnie. Widzimy, że S U osiemdziesiąt pięć chyba stoi i się naprawia. Na jego plecy wjechał mój kolega. Kolega nic nie widzi. Paladyn nie wiem też co robi. S U chyba faktycznie zaczęło się naprawiać. No i dobra. Kasujemy dwóch kolesi i wjeżdżamy na punkt.
Oczywiście zwracamy uwagę, ponieważ słyszymy kolejne silniki. Nie miałem pojęcia zbytnio, co jest za tym dymem, ale jak się za chwilę okaże, jest to Isek drugi. Trochę szczęścia z mojej strony, ponieważ no, gość zdecydowanie źle pomierzył. Ja chciałem typa na gąsce ustawić, żeby go ten Tiger mógł spokojnie dojechać. No a ja sobie wyskoczę na tych gości, których słychać po lewej stronie. Tylko przyznaję, że w tym momencie już troszeczkę przedobrzyłem, ponieważ ten gość z lewej mi uciekł. No i dałem się poobijać typom z respa, jak widzicie. Ponownie dwa strzały odbite. Tak więc coś tam ta panterka poodbija. Tutaj chciałem ponownie gościa ograć na dym. Przeczekać sobie, jak dym opadnie i na spokojnie sobie strzelić. Ale jak za chwilę zobaczycie, niestety troszeczkę się przeliczyłem. No i przyznam się bez bicia, że dałem się tutaj ograć, zwłaszcza że było słychać, że gość cały czas się porusza, więc można było założyć, że, że się po prostu cofa. No i z racji tego, że prędkość podnoszenia armaty w tym czołgu jest słaba, no to niestety nie dałem rady. No i gość wysyła mnie do hangaru. Tym razem na szczęście przeciwnicy nie wysypali się do końca. Zaczęli podejmować punkt B, więc e, te punkty odrodzenia im tak nie spadają szybko, więc na spokojnie sobie mogę dolecieć z nukiem. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu bitewkach, co sądzicie o panterkach, czy wolicie jednak tygrysy, czy wolicie grać wyższe bery, niższe. Ja przyznaję bez bicia. Od dzisiaj na tym kanale nie zobaczycie już topki, będziemy sobie chillersko rozgrywać szybkie i bardzo proste bitewki na jakichś niższych B R-ach. Może nawet zejdziemy do jeden zero. Tak więc czekajcie na więcej, a tymczasem żegnam się z wami, życzę wam wszystkiego dobrego, powodzenia w bitewkach. Trzymajcie się, cześć.